Cześć, tutaj Tobiasz z kanału Czarnoprochowe. Chciałbym pokazać Wam dzisiaj jedną różnicę, a mianowicie różnicę w bębenkach do e, rewolwerów Starr Single Action i Double Action. Tutaj mamy oczywiście Double Action, możecie go poznać po e, długiej drodze spustu, no i to ogólnie widać tutaj po tym. E, I bębenek wygląda tak, czyli, czyli nie zobaczycie różnicy póki co, ale tak, przyłożony jeden do, do drugiego. E, długości bębenków są identyczne. Grubości osi są identyczne. Natomiast jak zerkniecie tutaj na zęby, okazuje się, że jeden ma ścięty ząbek w tym miejscu, a ten ma cały. Ale to de facto nic nie zmienia. To w pewnych sytuacjach może um, ułagodzić pracę elementów. Natomiast sprawdzałem to i to nie ma żadnej różnicy. Różnica pojawia się tutaj, czyli przy kominku na wysokości blokady bębna tej pierwszej. No, tu są dwie. Więc mamy tutaj takie nacięcie. I po co to nacięcie w ogóle jest? Ono jest po to, że jeżeli e, tak mamy pozycję mm, spustu normalną, bez strzału, naciągamy sobie kurek. Tutaj oczywiście najlepiej zrobić to spustem. I zobaczcie, że pojawia nam się tutaj ta druga pozycja, druga blokada bębna. I ona właśnie pasuje kształtem do tego wycięcia. Co się dzieje, jeżeli użyjemy bębenka bez tego wycięcia? A można. Normalnie wchodzi. Nawet o jedną dziesiątą milimetra robi mniejszą szczelinę. To jest jednak szczegół. Widzicie, że kurek jest normalnie odciągnięty, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Ale w momencie naciskania na spust powinniśmy dodatkowo zindeksować sobie bębenek, bo on w tym momencie jest prawie luźny, tam go tylko trzyma e, pazur, e, pazur, pazur do obkręcania. On go trzyma na pozycji dosyć, Ale jednak trochę się buja. Więc żeby dodatkowo bębenek ustabilizować, wcinamy się tym ząbkiem no, w tą pozycję, tak? W drugą pozycję blokady bębna. Natomiast tym rewolwerem można dalej strzelać. Można naciągać kurek spustem i strzelać tym drugim spustem. Także ten bębenek w pewnym stopniu działa. On się troszkę tutaj potrafi pozacinać. Nie, nie za bardzo <laughs> jeszcze smarowałem ten rewolwer. Czyli mamy jakąś tam pozycję, powiedzmy, ustaloną i teraz ciach normalnie zrzucamy. Na... W ogóle jestem ciekawy, albo raczej jestem prawie pewien, że uda mi się z tego bębenka zrobić taki bębenek. Czy tutaj trzeba zachowywać wysoką precyzję? No, do pewnego stopnia tak. Na pewno nie mogę się pomylić w nacięciu o, o więcej niż milimetr. Natomiast są rewolwery, które indeksowanie mają spasowane gorzej i działają. Wykręcę jeszcze jeden kominek stąd. Tutaj nacięcie jest, tu go nie ma. Nacięcie szczytem dokładnie pasuje tutaj do miejsca blokady bębna na środku. Więc jeżeli naciąłbym dremelkiem tutaj taką samą, takie same wcięcie i nie pomylił się zbytnio, to bez frezarki i tokarki obyłoby się i zrobiłbym sobie taki bębenek. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. No i pewnie te, te ząbki tutaj przydałoby się też tak ładnie wypłaszczyć, jak tu są. No może to powodować jakieś właśnie zacięcia, tak jak przed chwilą widzieliście, które przy tym bębenku jakoś się nie pojawiają. No ale to są jakby niezbyt precyzyjne rzeczy, niezbyt skomplikowane, więc powinienem dać radę. No, a właściwie ten filmik jest tylko o tym, o różnicach w bębenkach.